Prawie jak samuraj. Ewentualnie z filmów Kurosawy jacyś wieśniacy. Jesteśmy przy ścianie smoków. Ja ją za chwilę będę fotografował, natomiast no, zafascynowany jestem tym człowiekiem. No, lepsza atrakcja niż ściana smoków. W wielu miejscach Chin są tak zwane właśnie ściany 9 smoków. Ta należy do najstarszych.
Najdłuższych i największych.
O właśnie.
Czekamy, czekamy, czekamy.
Jesteśmy w kolejnej świątyni. Z ukrycia filmuję.
O, a pani się o, kłaniają się.
Jak zwykle na terenie świątyń buddyjskich, no nie we wszystkich, ale przeważnie obowiązuje zakaz fotografowania. Kilka razy pogonili mnie mnisi, bądź urzędnicy, którzy tam są. Jeden nawet nerwowy chciał mi odebrać kamerę. Podróż Datong Xi'an. Pullmany. Tam też mieszkamy. Socjalna. A to jest pomieszczenie. No zgadnijcie sami, do czego to może służyć. A tak to wygląda właśnie z łazienki. Dobra. Jadę. O. Dalszy ciąg części socjalnej. Takim czymś dostaje się gorącą wodę. Spędzimy tutaj drobne 16 godzin. Słucham? Aha. To jest przedział z wentylacją.
Tak, specjalny, tak.